Jakim cudem zrobiłam to z tego? No hit. Ja sama byłam w szoku, ale zrobię wam tutorial. Ok, girls, na rozczesane, zwilżone włosy nałożyłam złoto w kremie, czyli dokładnie to. Ja nie wiem, co żeście tam włożyli do środka, ale przegięliście. Zostawiłam e, to w koku na pół godziny, nie wiem, czy to dobrze, dajcie znać. Next! Ok, mycie włosów, maska, szampon, zmywalne serum i odżywka to zestaw, który na maksa mi wygładza moje puszące się włosy. Po umyciu nakładam żelowe serum z Moody, po którym ludzie będą dawać Ci komplementy, jak poczują zapach Twoich włosów, i olejek też z Moody. No i już to kombo w ogóle zostawi zapach na Twoich rzeczach, na poduszkach, no przynajmniej na miesiąc. Suszę włosy chłodnym powietrzem na pełnej. Fakt, trochę można się umęczyć i długo to schodzi, ale warto. Tak jak na moje włosy to jest efekt tafli, trust me. Teraz coś, co jest dla puszących się włosów jak łaska dla grzesznika. Wałek jedwabny. Na ten moment tylko wałki w tym stylu nie dają mi efektu Ludwika osiemnastego, więc dopóki nie będę mieć długich włosów, to zostanę przy tym. I w ogóle podoba mi się efekt, jak się wygląda w tym wałku. Ja mogę tak nawet po ulicy chodzić. Zakładam bonet na noc. Yy, niestety mam go z poliestru, czyli najgorszy wybór, jaki może być, ale szukam dobrego jedwabnego. Może kiedyś mi się uda zdobyć, bo ciągle zapominam. W taki sposób idę spać. Czy to jest czasochłonne? Tak, ale ja to traktuję jak odpoczynek. Kocham. Dobra, zobaczmy, co tam się zakisiło. Efekt na początku jest dość mocny, ale na spokojnie wystarczy wziąć serum lub olejek i przeczesywać długo w rękach te włosy, aż będą tak rozprostowane, jak nam się podoba. No i niunie efekt końcowy moim zdaniem jest spektakularny. Gorzej, jak zacznie padać, ale tym na razie się nie przejmujemy. I w dodatku, słuchajcie, tak wyglądały moje włosy dzień po. Mm, taki delikatny ten efekt, ale te włosy były takie wygładzone na maksa, wiecie. Uwielbiam.